Tomasz Pajączek, witam Państwa. Zapraszam na W Pajęczynie Pytań. Moim i Państwa gościem Piotr Uhle, Nowoczesna, wrocławski radny Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na ostatniej sesji wstrzymał się Pan od głosu w sprawie udzielenia prezydentowi wotum zaufania i absolutorium. Dlaczego?
W życiu i w polityce trzeba być konsekwentnym. Ludzie to z czasem doceniają. Jeżeli głosowaliśmy nad wotum zaufania i absolutorium za wykonanie budżetu za zeszły rok, a w zeszłym roku miało miejsce bardzo wiele niepokojących, skandalicznych faktów i wydatkowania pieniędzy niezgodnie z interesem mieszkańców i z deklaracjami, które były im wskazywane, no nie sposób było, w moim przynajmniej przypadku, głosować za udzieleniem absolutorium, ze względu na to, że byłoby to niezrozumiałe i dla moich wyborców, i dla środowisk społecznych, które zaangażowaliśmy w budowę Koalicji Obywatelskiej, Koalicji dla Wrocławia, które jeżeli żyrowalibyśmy wszystkie zachowania z poprzedniej kadencji, po prostu nigdy z nami do tych wyborów by nie poszło.
Mhm.
My mówimy tutaj na przykład o środowisku obywateli TBS, o protestujących przeciwko zmianom przy ulicy Letniej, przy ulicy Szybkiej. Mówimy tutaj o całym szeregu innych organizacji, które po prostu stały z nami, były zaangażowane w to, żeby we Wrocławiu były zmiany. Jesteśmy rzecznikami zmian, a nie kontynuacji.
Mówił Pan przed głosowaniem na klubie, że będzie Pan wstrzymywał się od głosu, bo wiemy, że była dyscyplina w tym głosowaniu.
Ja byłem transparentny na każdym etapie i myślę, że nikogo nie powinno to zaskoczyć.
Mhm. Czyli uprzedzał Pan swoich kolegów, koleżanki z klubu?
Natomiast i jakby tutaj jestem naprawdę bardzo transparentny w relacjach z moimi koleżankami i kolegami z klubu, ale myślę, że antena tej czy jakiejkolwiek innej telewizji nie jest miejscem do roztrząsania spraw wewnątrzklubowych.
Mhm. Jasne, ale dyscyplina była.
Dyscyplina była, co do której wydaje mi się, że nikt nie powinien tego oczekiwać.
Z której się Pan wyłamał. Mhm.
Ja rozumiem różnego rodzaju wole czy zobowiązania, które niektórzy podjęli względem prezydenta miasta Wrocławia, ale to nie jest tak, że wszyscy powinni w związku z tym zapominać, co było. Wcześniej Koalicja Obywatelska zdobyła w pierwszej turze wyborów więcej głosów niż prezydent Jacek Sutryk. To nie było przypadkiem. Koalicja została wybrana po to, aby patrzeć prezydentowi na ręce, a nie żyrować wszystkie decyzje bezkrytycznie, a tymczasem od wyborów mieliśmy cały szereg przykładów, które pokazywały, że pan prezydent tych ustaleń i zobowiązań nie dotrzymuje.
Mhm.
I to był dobry moment, żeby pokazać, jak te relacje wyglądają. To znaczy, ja wstrzymałem się przez ostatnie na przykład tygodnie czy miesiące z krytyką prezydenta. Otrzymał świeży mandat, warunkowo, słaby, ale otrzymał ten mandat od mieszkańców po żółtej kartce i po przeprosinach, po obietnicach zmian i skrusze. I liczyłem na to, że te wnioski zostaną wyciągnięte. Zresztą według deklaracji takie wnioski wyciągnięte zostały. Natomiast kiedy otrzymujemy informację o tym, że no, były naciski na tę stację, żeby zwolnić jednego z dziennikarzy, a człowiek, który został przez renomowanego dziennikarza Gazety Wyborczej Marcina Rybaka wskazany jako osobę, która te naciski prowadziła, dostaje kopa w górę i bez konkursu, do czego zobowiązał się prezydent, że będzie powoływał z konkursami, zostaje powołany na wiceprezesa MPWiK, to jest to wprost no, bardzo poważne podkopanie zaufania do prezydenta, który no, chwilę później miał otrzymać wotum zaufania. No jak dawać wotum zaufania w takiej sytuacji, kiedy to jest niewyjaśnione? Zresztą zadawaliśmy pytania o tę sprawę i ta sprawa nie została wyjaśniona.
A prezydent ma u Piotra Uhle kredyt zaufania w takim razie jeszcze na tę kadencję, czy już nie po tych 2 miesiącach?
Pan prezydent cały czas ma przestrzeń do tego, żeby wytłumaczyć się z tej decyzji i z decyzji na przykład takiej, że zobowiązywał się i sam nagrywał filmiki, kiedy potrzebował głosu przed drugą turą,
Z której decyzji? Była taka piątka Sutryka między pierwszą a drugą turą wyborów.
że członków zarządu będzie powoływał zgodnie z konkursami.
Mhm. Otwarte konkursy dla wszystkich.
Tak, i członków zarządu, nie tylko na prezesów. I to były jego słowa. To nie robił tego pod moją presją innych radnych, chociaż przyszliśmy do niego z podobną propozycją i podpisał czwórce radnych podobną deklarację. I robi tego typu gest. No, chciałbym, żeby opinia publiczna dowiedziała się, jakie były przesłanki. Postulowaliśmy to, że będą otwarte procedury dotyczące powoływania członków rad nadzorczych.
Mhm.
Już w tym momencie zostało to złamane wielokrotnie w poszczególnych spółkach, czy w MPWiK, czy w MPK Wrocław. Domagaliśmy się tego, aby wprowadzić jasne zasady dotyczące prywatyzacji Śląska Wrocław. Pan prezydent zresztą też się do tego zobowiązywał. Co z tego wychodzi, widzimy wszyscy. I to są kwestie, nad którymi trzeba się pochylić. Pan prezydent zobowiązywał się, że czy postulowaliśmy i Platformie Obywatelskiej zobowiązywał się w porozumieniu, że przywróci otwarty rejestr wniosków o dostęp do informacji publicznej, co jednostronnie zlikwidował wraz z początkiem 2021 roku. Nadal tego nie ma.
A nie ma takich planów.
Nadal tego nie ma i wprost pytany o to na piśmie odpowiedział, że nie ma takich planów. Prezydent zobowiązywał się, że zakaże samorządowego Erasmusa swoim zastępcom. Na piśmie też mamy informację, że z tego się wycofuje i ja rozumiem, że to są rzeczy dotyczące stylu sprawowania władzy i pewnych zasad, bo kwestia dotycząca na przykład opóźnienia funduszu osiedlowego to już jest realny koszt dla działaczy osiedlowych.
Mhm.
Ale umówmy się, mieszkańcy dali prezydentowi żółtą kartkę przede wszystkim za styl sprawowania władzy, za to, że musieli się wstydzić i tłumaczyć z tego, w jaki sposób nasza władza te publiczne sprawy prowadzi. Musieli się tłumaczyć z Collegium Humanum, musieli się tłumaczyć z całego szeregu innych afer. I okazuje się, że wraca po prostu stare. I wydaje mi się też, że nie do tego się jako Koalicja Obywatelska zobowiązywaliśmy, że będziemy na to pozwalać.
Mhm.
Dlatego nie było lepszej okazji do tego, żeby wrócić do tej rozmowy, niż dyskusja nad wotum zaufania. Wydaje się, że z różnych przyczyn, głównie o charakterze konkretnych interesów politycznych, takiej przestrzeni fizycznej nie było. Liczę na to, że będzie przestrzeń jeszcze, żeby powrócić do takiej rozmowy w sposób jakby partnerski.
A liczy pan na to, że rozejdzie się po kościach, czy że jednak zostaniecie z klubu, wy mówię, bo pan i trzech innych radnych usunięci, którzy się wstrzymaliście od głosu?
Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, chociaż oczywiście przyjmę każdy werdykt klubu. Jeżeli będzie on polegał na tym, że za głosowanie w imię naszych wspólnych zobowiązań względem mieszkańców ktoś będzie chciał usuwać radnych, przyjmę to z ubolewaniem. Zresztą myślę, że każdy z tej czwórki. Myśmy się pisali na projekt, który był gotowy na współpracę z różnymi środowiskami, również z prezydentem, ale na podmiotowych warunkach.
Mhm.
I to nie chodzi o to, żeby dla każdego dać możliwość robienia wszystkiego, tylko żeby w imieniu mieszkańców reprezentować ich kluczowe interesy. Jesteśmy do tego zobowiązani. Zresztą podpisywaliśmy deklarację jawności odbudowy demokracji lokalnej, podpisywaliśmy kodeks etyki radnego, pokazywaliśmy kodeks osiedlowy. Wszystkie te sprawy zasługują na to, żeby zostały zrealizowane i świadczą po prostu o naszej wiarygodności. Ja ubiegam się po prostu o to, żeby tego nie oddawać, ze względu na to, że nazwisko ma się jedno, wyborców należy szanować.
Mhm. Jest coś na plus po tych ponad 2 miesiącach od wyborów? W pana opinii?
Wydaje mi się, że zapowiedzi poszły w sensowny kierunek. Prezydent kontynuuje spotkania z mieszkańcami, ale tak było też na początku kadencji po 2018, ale to ja nie ukrywam, że wydaje się, że jest to na plus.
Mhm.
Na plus jest to, że utrzymywane są wydatki na utrzymywanie torowisk i widzimy to, mimo że narzekamy na trudności transportowe, że kolejne skrzyżowanie zostało rozgrzebane drugi czy trzeci raz w ciągu kilku ostatnich lat.
Mhm.
Natomiast prace utrzymaniowe wiążą się z tym, że czasami, szczególnie w miejscach, gdzie jest wysokie natężenie, gdzie są niestabilne warunki geologiczne, czasami te interwencje są potrzebne po prostu nieco częściej. I to są rzeczy, które są jak najbardziej jak najbardziej pozytywne. I to nie jest tak, że ja jestem nastawiony w sposób zoologiczny źle do tego wszystkiego. Ostatnio dowiedzieliśmy się po intensywnym posiedzeniu Komisji Gospodarki Komunalnej, że w końcu, mimo że przez lata udawano, że problem nie jest taki poważny, że w końcu zaczęły się wizje lokalne dotyczące lokali komunalnych z toaletami na korytarzach. Czyli trzeba było 3 lat, od kiedy podniosłem tę sprawę, żeby ktoś zaczął z tym wreszcie coś robić.
Mhm.
Rozpoczęły się legalizacje.
Wtedy było 4700 lokali takich.
W tym momencie jest około 4300 według papierów, natomiast przeprowadzono ponad 2000 wizji lokalnych i nieco mniej niż połowa tych lokali, to okazuje się, że tam ludzie sobie toalety wykonali na własną rękę, czasami mniej, czasami
Mhm. A co za tą wizją jakby pójdzie dalej? Jakie następne kroki?
tam, gdzie można, tam te inwestycje będą legalizowane, czyli będą rejestrowane, wpisywane do planów budynku.
Mhm.
Natomiast trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o toalety, to jest kwestia bezpieczeństwa sanitarnego i tam są konkretne przepisy budowlane dotyczące spadów, odpływów, pionów, ciągów wentylacyjnych, etc. Albo nośności nawet stropów, które muszą zostać spełniane, więc za każdym razem to jest indywidualnie oceniane. I no, okazuje się, że w końcu coś zaczęto z tym robić i to jest super. Natomiast jak sobie patrzę na to, że nie mamy nadal wymienionych źródeł ciepła, ogrzewania we wszystkich lokalach komunalnych, mimo że zwracaliśmy uwagę na to, że nadal nie mamy wszystkich lokali prywatnych też z wymienionymi źródłami ciepła, mimo że w 2022 roku ja osobiście razem wtedy jeszcze z Michałem Górskim kładłem projekt uchwały, który dawał więcej pieniędzy ludziom na to, żeby zdążyli przed tym terminem wymienić źródła ciepła, no to zastanawiam się, czy to jest kierunek, w którym powinniśmy po prostu iść.
Mhm. Co z Wrocław.pl? Jest pan za tym, żeby biuletyn miasta został w jakiś sposób ograniczony albo zawieszony?
Wrocław.pl w takiej formule, w jakiej jest teraz, niszczy wrocławski rynek mediów, niszczy wrocławską opinię publiczną, drenuje, po pierwsze, drenuje rynek reklamowy.
Dlaczego?
Wrocław.pl konkuruje z prywatnymi przedsięwzięciami o reklamy w internecie.
Mhm.
Po drugie, drenuje rynek, jeżeli chodzi o rynek pracy wśród dziennikarzy. Oferują naprawdę sensowne pieniądze, które szczególnie dla początkujących dziennikarzy albo dziennikarzy z mniej, czy mogących sobie pozwolić na mniej finansowo redakcji, jest to bardzo atrakcyjny kierunek. Po trzecie, dostarczając bezpłatną gazetę, która oczywiście jest dla niektórych jakąś wartością, dla niektórych i w znacznej większości niestety to się marnuje, albo jest wykorzystywana na przykład na, nie wiem, żeby rybę na przykład w czymś schować czy przenieść. No teraz żartuję oczywiście, tak? Samoloty robić.
To jest po prostu konkurencja, z którą prywatne przedsięwzięcia, nie dotowane tak olbrzymimi pieniędzmi z kasy publicznej, nie są w stanie się zderzyć, ze względu na to, że prawo i wprost Rzecznik Praw Obywatelskich, teraz Ministerstwo w ogóle Kultury rozpoczęło tę inicjatywę, cały szereg organizacji pozarządowych zwracali uwagę na to, że nie jest zadaniem gminy wydawanie prasy czy wydawanie mediów. Gmina może wydawać biuletyn, gdzie informuje o tym, jakie są przetargi, jakie są konkursy, jakie są ogłoszenia o pracę. To są rzeczy, które mogą pojawić się w biuletynie informacyjnym, ale w sytuacji, w której jednym z najlepiej opłacanych mediów w ogóle w mieście jest medium po prostu miejskie, no to jest to no patologia po prostu, patologia, bo na sam wydruk tej gazetki o nakładzie stu kilkudziesięciu tysięcy egzemplarzy wydaje się rocznie 2,5 miliona złotych. Sto kilkadziesiąt tysięcy egzemplarzy to jest tyle, co Polityka i Newsweek razem wzięte, a częstotliwość jest praktycznie taka sama. Czy to aby na pewno w ten sposób powinno funkcjonować? No moim zdaniem nie.
Panie radny, bardzo krótko, co z piłkarskim Śląskiem, jeśli chodzi o sprzedaż, no bo ten serial, czy niemiecka firma kupi, wiemy, że się zakończył i nie kupi. Co dalej? Wy będziecie głosować teraz nad sposobem prywatyzacji.
Jestem wielkim fanem Smarzowskiego. Tam w jednym z jego filmów na plebanii była i w parafii była robiona zbiórka na remont dachu w kościele i nie chodziło o to, żeby go wyremontować, tylko chodziło o to, żeby zbierać darowizny i ofiary od parafian. I wydaje mi się, że mamy tutaj z taką sytuacją. Nie chodzi o to, żeby sprzedać, tylko chodzi o to, żeby go mieć i żeby proces trwał. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na podstawie uchwały, która w poprzednim roku ustalała minimum, za jakie jesteśmy w stanie sprzedać, żeby sprzedać za więcej. Nie ma takiej potrzeby, żeby w ogóle taką uchwałę podejmować. Jeżeli miasto jest gotowe do tego, żeby i uważa, że znajdą się kupcy, którzy kupią klub za 40, 45, 55 milionów złotych, to obecnie obowiązująca uchwała jak najbardziej na to pozwala. Tym bardziej, że już w tym momencie wiemy, że wycena robiona w maju jest w znacznej mierze nieaktualna, ze względu na to, że część aktywów już w tym momencie w klubie nie ma. A metoda, którą to dokonywano, sprawia, że na przykład częścią aktywów muszą być kontrakty piłkarskie, a części z tych piłkarzy już w klubie fizycznie nie ma. Wydaje mi się, że mieszkańcy właśnie w tym momencie mogą popatrzeć na to, co deklaruje prezydent i zobaczyć, okej, chyba ktoś nas robi w konia. No, to znaczy, jeżeli obiecywał prywatyzację, a pierwszy gest, który robi, jakby pokazuje, że cała ta historia miała mało wspólnego z realną szansą na sukces, no to znaczy, że o co tutaj chodzi?
Czeka nas kolejny serial.
No, kolejny odcinek tak naprawdę tego serialu, który obserwuję chyba z coraz większym zażenowaniem większość mieszkańców Wrocławia, bo wszyscy mamy szacunek i wiemy, że Śląsk Wrocław jest ważnym brandem, nie tylko wrocławskim, ale też dolnośląskim i korzystnie byłoby, gdyby on jakby nadal istniał, był mocny i promował nas. Zresztą podnieśliśmy w tym zakresie wszyscy olbrzymie inwestycje, olbrzymie koszty inwestycji w stadion. Natomiast w tym wszystkim no gdzieś są po prostu granice.
Piotr Uhle, Nowoczesna, wrocławski radny Koalicji Obywatelskiej, jeszcze przynajmniej. Dziękuję za rozmowę.
O, bez przesady.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.